3, 2, 1, pędzisz na maksa.
Pierwsza szybko.
Tak, pierwsza zawsze szybko. Wracaj, wracaj szybko! Ale to sprint miał być, Kuba!
Kuba, trzymaj!
Dawaj, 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 zawracaj od razu. Jest dwa dopiero.
Jedź, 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 jedź! A czemu zwalniasz?
Kuba, no biegnij! Koniec. Leć, leć!
Dawaj, dawaj!
No leć!
Dawaj tymi nóżkami przebieraj!
Kuba, nie udawaj!
No leć, Kuba, co jest z tobą?
Jedź, jedź!
No leć!
Daj mu pooddychać!
Film się kończy.
Leć, Kuba, leć, co się z tobą dzieje?
Jedź, jedź!
Ostatni metr, dawaj!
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 Za Warszawę!
Ostatnia dwójka, dawaj! Ostatnie dwa, wstawaj!
Dawaj!
No wstawaj!
Dawaj szybko!
Jedź!
Lecisz! Leć, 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 leć! No leć, Kuba! Dajesz! No wstawaj, Kuba! Kuba, wstawaj! I teraz sprint na koniec! Wracaj tu, dawaj! No leć, Kuba, ostatni raz! Kuba, to ma być sprint, lecisz! Kuba, leć na koniec, teraz się nie zatrzymujesz. Do końca, ostatni raz. Dajesz. Leć, leć, przyspiesz na końcu. Lecisz, Kuba. Do końca. Brawo! <laughs> Jak było?
Masakra.